Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku, już trzecim, a tak naprawdę drugim z serii SnapCraft. Jest to oczywiście sezon 7 i jak widzicie, proszę nie krzyczcie na mnie, troszkę na tym świecie się rozwinąłem, ale do tego za chwilkę przejdziemy. Ostatni odcinek obejrzał się troszkę słabo, bo jak patrzyłem i czytałem komentarze, wiele osób nawet nie wiedziało, że odcinek został wrzucony, więc tutaj, żeby pomóc zasięgom tego odcinka, jeżeli dla was to nie problem, zostawcie proszę tę łapkę w górę. Oczywiście, jeżeli jest to dla was problem, to tego nie róbcie, nie róbcie nic wbrew sobie. Z góry pięknie wam dziękuję i życzę wam wszystkim miłego oglądania. Powiem wam szczerze, że ten widok, mimo że prosty, tutaj jedno drzewko, jakieś trzy świerki, jak widzicie, ale zrobił na mnie pewnego rodzaju wrażenie. Niby prosta rzecz, a cieszy. W ogóle chmury zniknęły, jak tutaj zauważyliście, albo i nie zauważyliście. Moi drodzy, tak, to jest to miejsce, które lekko się <laughs> rozwinęło od... W sumie to nie znacie tego miejsca w sumie na odcinku, bo to na live'ie. Na odcinku się pożegnałem z wami gdzieś tam na górce z sawanna. Tu okazuje się, że znalazłem tę piękną dolinę, która jest oczywiście głównym, że tak powiem, kąskiem, dlaczego akurat ten świat tutaj wybrałem. Widzicie, są krowy, jest enchanting, jest tutaj już stragan, z którymi handluję sobie, w którym handluję sobie z wieśniakami. Jeżeli ktoś w ogóle nie śledzi live'ów, to jest pewnie tutaj zdezorientowany. O, wieśniaki się rozmnażają, ale miło, ale fajnie, spoko, potrzebuję tutaj sporo, moi drodzy, wieśniaków. Za chwilkę wszystko wam tutaj opowiem, co, gdzie i jak. Niemniej jednak chciałbym chociaż tutaj z minutkę, dwie, nie wiem ile to będzie trwało, bo to dopiero zmontuję, ale żebyście chociaż tak w formie timelapsa, tak przeskokowo, bez żadnego komentarza. Muzyka będzie głośniej tutaj, gdzieś zaraz wam się wyświetli na ekranie moment, do którego powinniście przewinąć, jeżeli was to interesuje. Zobaczycie mniej więcej, jak ten świat się tutaj rozwijał, ponieważ całą moją rozgrywkę naturalnie nagrywałem.
I takim oto sposobem właśnie mniej więcej się tutaj to tak rozwinęło. Przepraszam, że nie zrobiłem tego w pewnie oczekiwanej przez was formie tłumaczenia, takich na przykład, nie wiem, pierwsze 100 dni czy coś w ten deseń. Niemniej jednak ostatnio zabrałem się za tworzenie kolejnego odcinka z dni w Minecraft. Ostatnio wrzuciłem wam 25 dni, więc kontynuuję teraz. I nie będę ukrywał, tym formatem troszeczkę jestem aktualnie zmęczony, więc nie chciałbym już tego tutaj nawet dawać do Snapcrafta, żeby po prostu nie było we mnie tego przesytu, bo jeszcze znienawidzę tę formę. Więc wolałem zrobić coś takiego, ale żeby chociaż, żebyście wiedzieli mniej więcej te najważniejsze rzeczy, które się tutaj działy, czyli diamenty i tak dalej. No mam nadzieję, że chociaż taki tutaj timelapsik wam się, moi drodzy, spodobał. Mimo wszystko nie jestem jakoś bardzo na tym świecie rozwinięty. Widzicie, mam tutaj troszeczkę szmaragdów, no jakieś tutaj drobne rzeczy, są krówki, które już zdążyłem pozabijać, całą w sumie można powiedzieć skórę, którą z tego miałem, posprzedawałem tutaj tym wieśniakom. Mięcha mam też bardzo dużo, jak widzicie. A, tu już mi się nawet skończyło miejsce. <laughs> No jest grubo. Jest grubo, moi drodzy, tutaj na tym świecie i będzie się to tutaj rozwijało. Myślę, że w ogóle odcinki ze Snapcrafta, jeżeli będą z taką właśnie częstotliwością przez was oglądane, czyli te 40-50 tysięcy po tygodniu, to myślę, że na razie będą one pojawiały się raz w tygodniu. Jak będą snapshoty do 1.19, no to wtedy wystrzelimy z jakimś gigantycznym maratonem, moi drodzy. Ale to też nie jest tak, że ja dosłownie wszystko robiłem na live'ach. Jest jedna rzecz, z którą się wstrzymałem tutaj, jeżeli chodzi o odcinki, czyli pójście do Netheru. Po pierwsze, no nie mogłem iść do Netheru, bo był zepsuty, ale teraz jak już mogę iść, to wstrzymałem się z tak ważną rzeczą właśnie, moi drodzy, do odcinka. Jeżeli chodzi o moje takie surowce, to widzicie 13 diamenta, jakieś tutaj 26 śród deep slate'u, z jednej to wyprawy w sumie mam, czyli bida i dużo żelaza. No cóż, tidzimi, coś ty zrobił, no nie mów jeszcze, że ty poza odcinkami tutaj zbudowałeś farmę żelaza. No jak nie jak tak, pewnie, że zbudowałem farmę żelaza. Jak widzicie, jest ona malutka i pewnie dziwna. Spytacie się, a dlaczego nie zbudowałeś od razu normalnej farmy? No, spójrzcie na tę farmę. Wymagała ona dosłownie kilku bloków na krzyż. Mega jest ona tania. No i wymagała też 3 wieśniaków w środku, co się tutaj znajdują, jak widzicie. Ojej, zombie, ucieka. A grupa zombie nawet przyszła. Jest to właśnie farma, którą osobiście odradziłbym budować na samym, znaczy właśnie na samym początku świata jest świetna. Nie radziłbym jej budować gdzieś tam, jak już gracie na swoim świecie, jesteście bardziej zaawansowani, bo ona jest taka, dosłownie się buduje w około godzinkę, ja budowałem półtorej, bo <laughs> no nie oszukujmy się, wiecie jak to się buduje na live. Trochę to pogadam, troszkę tutaj coś popatrzę, gdzieś się zgubię, bo zagadam się i tak dalej, ale da się zbudować, myślę, że w godzinkę jak nie szybciej, no bo zobaczcie, budujemy tutaj bardzo prostą konstrukcję. Tutaj zabudowane jest to szkło, chociaż też z tego co wydaje mi się nie jest to mega wymagane. Poszedł tutaj zombie, co ciekawe nie nazywałem go name tagiem, tylko ma on tutaj w łapie tor.
Dzięki czemu nie zniknie, no i wieśniaki się go boją, produkują żelazo, właściwie golema, który ginie sobie w górnej tutaj części, woda go pcha do lawy, jest tutaj hopper i tym hopperem srutututu lecą sobie sztabki. W godzinkę można zbudować, więc jeżeli jesteście bidni na samym początku świata, na chunkach spawnu, warto to wybudować, ponieważ nieważne gdzie będziecie, czy na spawnie, czy 100 tysięcy kratek od spawnu, w normalnym świecie oczywiście, wtedy będzie farma produkowała wam cały czas żelazo, więc ja chciałem już taką na początek farmę zrobić, niech ona mi produkuje cały czas żelazo już prawie że od początku świata, no i będę już do końca tutaj gry z żelazem ustawiony. A wiecie, jak teraz jest z nowymi kopalniami. Niestety, schodząc już po diamenty, nie wrócę ze wszystkim, czyli ze złotem, żelazem, chociażby co tam jeszcze, redstone'em, znaczy z redstone'em wrócę z lapisem. Nie wrócę z węglem, z złotem, chociaż, no dobra, <laughs> żelazo, złoto się zdarza. No z pozostałymi takimi rzeczami, chociażby właśnie jak węgiel <laughs> czy miedź, bo już to one pojawiają się na innych wysokościach. Żelazo też się bardzo słabo pojawia, jeżeli chodzi o wysokości takie właśnie minus 59 kratka, tam najlepiej szukać diamentów, dlatego już jeżeli chodzi chociaż o żelazo, to tutaj jestem ustawiony, moi drodzy. A to jest oczywiście spawn świata. Jeżeli chodzi o tę przestrzeń tutaj wypełnioną ścieżką, to chodzi tutaj o zablokowanie spawnowania golemów. Można by było to wyłożyć to szkłem, półblokami albo blokami liści. Ja zdecydowałem się na ścieżkę, widz mi podpowiedział, że można ścieżką tutaj wyłożyć i golem się nie zespawnuje i faktycznie tak to działa. No i dzięki tej farmie mam jakieś tutaj drobne ilości żelaza, a farma działa nie najgorzej, chyba jeden golem tam co około 45 sekund się spawnuje, więc spoko. Problem jest tutaj niestety już inny z dystansem między spawnem a tą bazą tymczasową. Nie jest to jakoś ultra daleko, około, jak się nie mylę, jakieś chyba 400, nie, 400 kratek to trochę więcej. Z 1000 może kratek, no niby niedaleko, ale biegnie się tutaj kawałek, z jakieś 3-4 minutki trzeba poświęcić na przebiegnięcie. <laughs> Ale ważne, że na tym świecie znajduje się taki piękny teren. Czekajcie, może wrzucę nawet render distance maksymalny na 32 chunki. To jest szansa, że zobaczycie stąd bazę tymczasową. Niestety nie ma elytry, to biega się tutaj no prawie że w nieskończoność. Ale najważniejsze, że wszystko co potrzebuję na tym świecie oczywiście jest. Dobra, jak tam wczytało się? No, chyba, wiecie, to mniej więcej tu jest właśnie ta moja dolina, moja baza. Dobra, wchodzimy do Sparse Jungle. Tak, te drzewka w cieniu, chciałem powiedzieć, we mgle, to są właśnie te drzewka znajdujące się przy mojej bazie tymczasowej. Zaraz będę tutaj po tej drugiej stronie dziury. I już widać tutaj te moje świerki, więc no to jest taka odległość. Czy daleko? No jestem aktualnie od spawnu 600 kratek, więc dojść jeszcze tutaj jakieś 300. No tak jak mówiłem, plus minus te 900 kratek, 1000.
Przyznam wam się szczerze, moi drodzy, że poluję teraz na fajne zaklęcia dla motyki, żeby mieć na tym fortunkę 3, gdyż oczywiście wkrótce będę mógł się pobawić, zwłaszcza po dzisiejszej wizycie w Netherze, z tutaj zarażaniem i ozdrowieniem, tak, tego mi brakowało, i uzdrowieniem tych wieśniaków, żeby móc sprzedawać jeden patyk za jeden szmaragd. No i do tego będę potrzebował oczywiście dużo drewna, żeby mieć dużo drewna potrzebuję dużo sadzonek, a żeby mieć dużo sadzonek warto tutaj te liście stentegolić sobie właśnie z fortunką 3 i wrzucić je <laughs> najlepiej oczywiście na motykę. Ale niestety 3 razy zaklinałem i było słabo, więc w końcu sobie na tyle razy podświeżałem zaklęcia, że tutaj na pewno będę miał fortunę, ale muszę zdobyć 30 level. Mam nadzieję, że dzisiaj się to na spokojnie uda, moi kochani. Dobra, tutaj sobie odłożę na spokojnie to. Jeżeli chodzi o obsydian, wydaje mi się, że go mieć tutaj nie będę. Przynajmniej nie widzę nigdzie tutaj żadnych takich bloków obsydianu, ale no przecież mam tutaj farmę lawy. Przede wszystkim zrobiłem to dla tutaj piecyków, żeby mieć paliwko, ale jeżeli mogę, to skorzystam sobie, żeby zrobić sobie tutaj portal. Jedna taka rzecz, która mnie zaskoczyła, jeden z widzów mi napisał, że robiąc farmę czy to wody, czy to lawy z kociołkami, nie muszę nad dobrze mówię? Stalaktyt, stalagnat i stalagmit. No, nad naciekami dawać bloku nacieku. Wystarczy jakikolwiek inny blok. Początkowo w to nie uwierzyłem, ale zrobiłem eksperyment i okazuje się, że tak, widzicie, tutaj mam wszędzie... O, to jest źle. Tutaj mam wszędzie ziemię, a i tak lawa tutaj do kociołka się napełnia, więc bardzo fajna sprawa. Dziękuję, drogi widzu, który mi to napisałeś, bo ja o tym nie wiedziałem, ale teraz już wiem. Człowiek znowu odrobinkę mądrzejszy jakby. No dobra, to czekajcie. Źle to zrobiłem, bo przecież ja muszę ramę zrobić, a nie właśnie przestrzeń, gdzie będzie blok portalu. Czyli tu będzie lawa, tu będzie lawa, tutaj raz, dwa, trzy, pyk, pyk. Dobra, no i coś takiego. Wystarczy teraz to oblać na spokojnie wodą, a potem brać kolejne lawy z kociołka i powstanie mi ramka. Normalnie speedrunner za mnie, że hej, wszyscy ode mnie mogą się uczyć. Pozdrawiam wszystkich speedrunnerów, jesteście słabsi niż ja. Patrzcie. Speedrunnerzy robią rach, ciach, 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 ciach portal. A zobaczcie, jak ja zrobię portal. Uwaga, gotowi? Sprawdzajcie stoper. Stopery gotowe i liczcie mi teraz czas na zrobienie tego portalu. Ciach, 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 pyk, ciach, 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 ciach. Normalnie kilka sekund, rekord świata, bo już nie mówiąc o Polski. Ja wiem, ja wiem, kiedyś wam zdradzę metodę na tak szybkie robienie tutaj portalu. Wszyscy ode mnie mogą się uczyć, wystarczy tych braw, dziękuję, dziękuję, skromny chłopak jest. <laughs> Ale będzie komentarzy, ale cringe, ale mrozi.
<laughs> Czasem można się powydurniać, moi drodzy. Dobra, czy ja mam czym to odpalić? Zapewne nie. Chyba że znajdę gdzieś tutaj kawałek flintu. Ej, ej, tidzimi, tu gdzieś masz flint, na pewno gdzieś jest. I teraz podana li... A nie, nawet mam tutaj flint and steel. Dobra, gitarka, mamy to. To ja biorę... Po co mi tyle żarcia? A nie wiem. Powiedzmy, jak będzie ciepło, to pewnie zgłodnieję. 63 bloczki dyrtu, wchodzę i mam wielką nadzieję, że od razu będzie twierdza. Serio? No dobra, jest przynajmniej Warp Forest. Serio? No gorzej być nie mogło. Nie no, mogła być Delta. <laughs> Jaka bieda! Jest Crimson Forest, Warp Forest, są te pustkowia. To jeszcze brakuje mi właśnie wspomnianej Delty i czegoś tam jeszcze. No dobra, na razie niech będzie tak. Fuj, robię coś najobrzydliwszego, co mogę zrobić, czyli zostawiam bloki z normalnego świata w Netherze. Chyba bardziej obrzydliwe już od ziemi jest tylko używanie cobblestone'a. Pyk, dobra, robimy taką akcję. Liczę, że znajdę dzisiaj gdzieś tutaj twierdzę, powiem wam szczerze. Przy kamerze. Dobra, mam tutaj fortunkę, tak? Na pewno, na pewno. To od razu sobie tutaj troszeczkę wydobędę kwarcu. Niekoniecznie dla samego kwarcu, ale dużo z kwarcu jest expa, a ja potrzebuję expa, żeby sobie ten kilof naprawić. No bo jak widzicie, w ogóle jest bida. Jak naprawię sobie kilof z fortunką, to będę mógł sobie legalnie <laughs> i kulturalnie na spokojnie zbierać expa, żeby zaklnąć sobie tę motykę. Ej, dużo tego tutaj jest. Dobra metoda z tym kwarcem zawsze, żeby odrobinkę tego expika sobie zdobyć. Dobra, panie, Warp Forest! Warp Forest! Tutaj akurat te biomy się nie liczą do odwiedzonych tych, tylko tych netherowych, tak? Dokładnie, już dwa biomy odwiedziłem. Niedługo będzie i trzeci, czwarty i piąty. Będzie trzeba zdobyć ten postępik. Którędy iść? To jest właśnie dobre pytanie. Najlepiej, moi drodzy, to wam zdradzę to, co widzę po swoich latach spędzonych w Minecraft. Omijam jakby co kwarce, kiedy indziej po nie przyjdę. To sprawdźcie wszystkie te tereny, do których macie prosty dostęp. Czyli na przykład jeżeli macie gdzieś takie w miarę duże połacie terenu, to przemierzajcie je w poszukiwaniu twierdzy. Nie idźcie od razu, moim zdaniem przynajmniej, gdzieś tam na wprost szukać za lawą innych terenów tego netheru. Lepiej nie, lepiej moim zdaniem właśnie się tak rozejrzeć tutaj po okolicy, a nuż widelec coś fajnego gdzieś tutaj trafić. Na przykład ja tutaj trafiłem deltę, jak widać. <laughs> Dobra, wejdę na nią, to sobie od razu ten biom odfajkuję, to będą zaraz wszystkie odwiedzone. Pyk, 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 jeszcze, o w ogóle brązowe grzybki, tak, bo bym zapomniał, a przyda mi się na pewno do zrobienia sfermentowanych oczu pająkach, a to są potrzebne do miksturki Weakness, by z nich zrobić sobie fajne zniżki, oczywiście z wieśniakami. Dobra, odfajkowane? Oczywiście, nie! Czy delta mnie tutaj nie złapała?
Czekaj, czekaj, tu są jeszcze pustkowia, pustkowia. O, jest, dobra, teraz na pewno odfajkowane. Jep. Mamy to. No dobra, lecę dalej szukać gdzieś tutaj jakiejś twierdzy czy czegokolwiek innego. Bastion raczej mnie nie interesuje w tej chwili. Juuu! Ale jaja! Ja tutaj chciałem zobaczyć, co jest po tej stronie, a tutaj proszę bardzo, twierdza! Ale fajnie, nie no fart. Fart jak nic. Dobra, super, mamy to. Mamy to, ja sobie tutaj szybko luknę, co takiego fajnego. Pierwszy diamencik tutaj z Netheru, nieźle. No, w Netherze normalnie można żyć. Zresztą widzieliście to przecież w serii Hellcraft, przecież nagrywałem, jak był snapshot 1.16. Bardzo przyjemna seria i wiem, że wy bardzo ją lubiliście, za co niesamowicie wam dziękuję. Nawet pytacie się, czy seria wróci. Ale nie, seria Hellcraft nie wróci, bo seria Hellcraft jest skończona. Przeszedłem Minecrafta zaczynając w Netherze i wszystko się udało tak, jak się miało udać. Zatem nie sądzę, żeby miało sens kontynuowanie tego, bo to ja, dobra, jakbym powiedział, że to byłoby to samo, ktoś zaraz użyje argumentu, no ale tidzimi. O, będzie dzisiaj achievement chyba. Ale tidzimi, przecież SnapCraft co sezon to też jest to samo. No niby tak, tylko że nie, bo zawsze tutaj jest oczekiwanie na inne snapshoty do innej wersji. Robimy sobie tutaj, no, troszkę inne rzeczy, mimo że w podobnym stylu, czyli te same farmy, ale zupełnie inne koncepcje. A Hellcraft to, no chyba dosłownie byłoby to samo, czyli zaczynam w Netherze, buduję domek, wychodzę zaraz z Netheru, pokonuję smoka. Nic za bardzo innowacji tam by nie było. 4 Blaze Rody, dobra, nie jest źle, ale potrzebuję ich zdecydowanie, zdecydowanie więcej. Tarczę mogłem wziąć. Pamiętajcie, moi drodzy, o tarczach, nie popełniajcie tak idiotycznych błędów jak ja. Ja niestety popełniłem. I 7 pałek, nie wiem ile zbieram, z 15, 16, tak żeby wystarczyło mi na jakiś statyw alchemiczny i przede wszystkim jako paliwo potrzebuję Blaze Powdera używać w statywie alchemicznym. Czekaj, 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 panie, ciach. No, ile mamy? 8. Ja pierdzielę, usiądź. Nice. I 12. Nie, dalej 8. Chyba że gdzieś tutaj jest pałka. Nie ma, nic nie dropnął dziad. Jak się sprytnie pojawiły skurczybyki. Jeżeli, moi drodzy, dotarliście w ogóle do tego momentu odcinka, serdecznie zachęcam do zostawienia komentarza o treści Blaze. Blaze niech będzie. Jeżeli będzie komentarz o treści Blaze, to będę wiedział, że do kogoś w tej chwili gadam, a nie, że sam do siebie, tylko że wszyscy w tej chwili jeszcze odcinka nie wyłączyli. Więc dzięki i pozdrawiam ludzi, którzy tutaj jeszcze ze mną jesteście. Ja pierdzielę, czekaj, trzeba coś tutaj wykombinować. Jeszcze łuku się nawet nie dorobiłem na tym świecie. Wszystko przede mną, na spokojnie. Uwielbiam te momenty, moi drodzy, na survivalu, kiedy zaczynam i jeszcze nic na dobrą sprawę nie mam. Zaczynam z biednym ekwipunkiem, no dobra, jakbym powiedział, że mam biedny ekwipunek, teraz to bym trochę przegiął pałę. I to taką blazową, <laughs> hehe, pałka blaze'a, wiecie, żart, pała, przeginam.
Nieważne. To bym trochę przegiął, bo to już jest taki sensowny ekwipunek. Zresztą zobaczcie, bo chyba tam się wam nie chwaliłem. Tak wygląda moja tutaj siekierka. Taka jest tutaj łopata. Jeżeli chodzi o kilof, to jest to. To już trochę lepszy kilof, perfekcyjny oczywiście mieczyk. No i zbroja prawie idealna. Tu jeszcze mi brakuje przede wszystkim Soul Speed i Thornsy mógłbym jeszcze wrzucić. Szkoda, że widerowych szkieletów żadnych nie znalazłem, bo przyjemnie by było dzisiaj zdobyć pierwszą czaszkę tak na zachętę. Ale jak widzicie, tutaj, tam w ogóle spawner blazów. Nie da się ukryć, że moby strukturowe się średnio tutaj pojawiają, chociaż gramy na snapshocie 44a, gdzie zostało to naprawione oficjalnie. Więc po prostu mam takiego pecha. I to takiego gigantycznego. Kiedyś pamiętam, że jak były takie problemy ze spawnowaniem mobów, bo, znaczy problemy, po prostu się nie chciały spawnować, to sobie resetowałem moby, wiecie, peaceful, a potem easy. No, z perspektywy czasu uważam, że to było mega słabe, dzisiaj bym tego nie robił, poza tym nawet jest to niemożliwe, bo ja oczywiście mam zablokowany już hard. Co to za 76 FOV? Powinno być 75. To nie było perfekcyjne. Dla mnie 75 jest idealnym FOV-em, wiecie? Perfekcyjne, idealne. Którędy teraz? A, zeskoczę. Może tutaj mam akurat Feather Falling, to za dużych obrażeń od upadku nie dostanę. Ale fajnie, brodaweczki od razu też oczywiście sobie zgarnę i widzę skrzyneczkę kolejną. Zaraz, zaraz, zaraz. Możecie obstawić w komentarzach, co będzie w tej, moi drodzy, skrzyneczce. Bo wiecie mniej więcej, jakie tam rzeczy się pojawiają. Dajcie znać, zaraz tutaj zajrzę do niej. Się rozejrzę tylko za widerowymi szkieletami gdzieś tutaj po okolicy. Komentarze są wasze. Im więcej komentarzy pod odcinkiem będzie, tym lepiej. Nie ma żadnych widerowych szkieletów, no bez jaj. No tak źle to jeszcze nie było. Wiem, że na pewno naprawili, bo testowałem to przecież, jak wyszedł snapshot. Moby się pojawiają. A, złoto! Kto obstawiał? Wielkie brawo, moi drodzy. Złoto się przyda oczywiście do handlu, do robienia złotych jabłek na uleczanie, więc złotko aktualnie jest bardzo chodliwym towarem. W ogóle bardzo mi się podoba, jak w ostatnich wersjach Mojang strasznie ulepszyło złoto, bo złoto, wiecie, przynajmniej jeszcze za moich czasów, mam nadzieję, że za waszych też, było uznawane za całkiem bezużyteczne. Ale teraz zobaczcie, mamy złote jabłuszka do uleczania wieśniaków, mamy złoto do handlu w Netherze, mamy złoto do... no tam do robienia zbroi. Zbroja, w ogóle złota zbroja się przecież przydaje do jakby, że tak powiem, sojuszu między piglinami a graczem. Fajne to jest, mi się to podoba. Ciekawostka, początkowo w wersji 1.8, jak pojawiły się pierwsze screeny z nowym systemem enchantowania, bo kiedyś oczywiście enchantowało się zupełnie inaczej. Kiedyś na przykład jak się miało 30 level, to cały ten 30 level szedł na zaenchantowanie. Teraz spada nam 3 levele i zostaje nam 20 oczywiście 7. I kiedy weszły zmiany z enchantowaniem w 1.8, to również pojawiło się dokładanie drugiego itemu. Dzisiaj jest to oczywiście lapis. Kiedyś to nie było takie oczywiste, ponieważ początkowo, nigdy to nie weszło oficjalnie do snapshotów, z tego co kojarzę przynajmniej, ale początkowo mieliśmy używać właśnie bloku, nie bloków, tylko sztabek złota. Ale przeszło to na lapis i z perspektywy uważam, że to jest naprawdę spoko, bo dzięki temu lapis, oprócz bycia barwnikiem, ma też inne zastosowanie i to naprawdę takie mega, mega mocne. No dobra, pierwszy widerowy szkielet, jakby mi dropnął czaszkę, byłbym przeszczęśliwy.
Ale chyba tak dobrze nie będzie. Mam oczywiście looting 3 na mieczyku, czyli powinno mi gdzieś tam zwiększyć szansę na drop, ale nie tym razem niestety. Nie ma tak dobrze. Jest jeszcze jeden, ale też czaszki mnie dropnie niestety. Nie ma tak dobrze. Nie będę ukrywał, zapomniałem zapisać koordynaty portalu, ale zdradzę też wam takiego fajnego tutaj tipa, z którego ja zawsze korzystam. Mniej więcej wiem, na jakich koordynatach znajduje się moja baza tymczasowa. Jest to jakieś, no powiedzmy, plus minus 1000 na 300. I to sobie gdzieś tam dzielimy na 8 w głowie, żebyśmy poznali koordynaty danego portalu w Netherze. No to 1000 dzielimy sobie na 8, no to <laughs> to będzie jakieś 123 powiedzmy, czyli muszę iść w tym kierunku. Na 300 tam było, czyli 300 na 8, ja pierdzielę, ja naprawdę jestem tragiczny w tego typu rzeczach. No ale to będzie jakieś 36, 7. Czyli to muszę w tym kierunku się udać, moi drodzy, i no 100 na 30 powinno faktycznie mi dać tutaj portal. To nie chodzi o to, żebyście co do kratki, chociaż jeżeli potraficie tak liczyć w pamięci albo z kalkulatorem, to spoko. Ale nawet te mniej więcej to w zasięgu widzenia tutaj w Netherze na pewno swój portal dojrzycie. Wtedy jeszcze zostaje kwestia wysokości, czy na pewno w ogóle tam trafię? No, będę pamiętał przynajmniej sobie kordy, to zapiszę, że w tamtym kierunku jest twierdza. I zobaczymy, czy w tym przypadku się to sprawdzi, bo z ręką na sercu nie pamiętam, jakie były koordynaty portalu, bo jak widzieliście, przecież nie sprawdziłem tego tutaj, ale jestem na 100x i z powinno być 30, czyli gdzieś tutaj, o, jest Warp Forest, tak, i widzicie, działa to jak najbardziej, więc pamiętajcie, że żeby chociaż pamiętać koordynaty, gdzie jest wasza baza, gdzie jest wasz portal, podzielcie sobie koordynaty waszej bazy przez 8 i w tym miejscu w Netherze będzie portal, bo oczywiście tam się pojawi, tak to działa. Bo na przykład, żeby to było łatwo wam powiedzieć, 8000 na 8000 w normalnym świecie to jest 1000 na 1000 w Netherze. I dokładnie na tych koordynatach jak w Netherze postawicie portal, to na 8000 na 8000 się pojawicie w świecie normalnym. Okej, wiem, że gdzieś tutaj był właśnie Crimson Forest, a chciałbym go jeszcze odfajkować sobie dzisiaj, czyli to muszę gdzieś tutaj się udać, żeby, moi drodzy, pojawił się ten, nie advancement w sumie, bo to już jest bardziej challenge, odwiedzenie wszystkich 5 biomów w Netherze. No a za to też dostanę odrobinę XP-ka, a przypominam, chcę zaklnąć sobie motykę, czyli do tego mi się przyda odrobinka expa. A ile z tego będzie? No mam nadzieję, że chociaż na 27 level wskoczy. 30! <laughs> Hej! Świetnie! No dobra, to ja wracam. To ja wracam sobie teraz tędy, ciach, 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 jeszcze tutaj kawałeczek, no i gitara. Szybko do normalnego świata. Kiedy indziej sobie tutaj ten dyrcik podmienię na coś normalniejszego. Mam nadzieję, że podmienię.
No i świetnie, dobra, motyka jest, biorę tutaj odrobinkę lapisu, ale przelagowało mi. Pyk, pyk i... No i to jest to, na co czekałem. Dopierniczę sobie jeszcze tutaj jedno Efficiency 4, dorzucę sobie jeszcze mending i jest gitara. Nie wiem, po co tak mocno gestykuluję ręką. Nie powinienem. <laughs> Dobrze jest, moi drodzy. No i w końcu powoli, teraz mając już nether, mogę się rozwijać na tym świecie. Generalnie nie mówiłem tego na wstępie, ale dzisiaj pewnie będzie live, ale nie mam pojęcia o który, dlatego wam tak jakby nie chciałem tego zapowiadać. Ale pewnie gdzieś w okolicach wieczoru, może 17, coś takiego pojawi się live i dzisiaj myślę, że troszeczkę jeszcze sobie pochodzę po netherze, pozdobywam jakieś rzeczy, nie mogę sobie kota oswoić, a przyda mi się. Pozdobywam sobie jakieś rzeczy i zacznę powoli już rozwijać moją bazę tymczasową, bo plan jest taki, żeby w tę bazę tymczasową, którą tutaj będę miał, rozwinąć na drzewach. Czyli wioska będzie na drzewach, bo w końcu jest tutaj dżungla i myślę, że to naprawdę fajnie może się prezentować. Przynajmniej mam wielką taką nadzieję, że to ja i wy wszyscy będziemy z tego zadowoleni, bo ja w głowie mam koncepcję i ona zaskakująco dobrze wygląda, ale jak wyjdzie w rzeczywistości, no to już się przekonamy w ciągu najbliższych pewnie kilku dni, bo to będzie projekcik rozwijany przez jakiś czas, na live'ach pewnie, ale ja z live'u będę też oczywiście miał klipy, więc w razie co będę mógł wam zaprezentować cały proces budowy tego wszystkiego. A my, moi drodzy, udajemy się jeszcze na chwilkę w stronę spawna, bo jest pewna rzecz, którą obiecałem m.in. Devu, że chcę sprawdzić to na odcinku, a jest to to coś. Czym to jest? <laughs> Na live'ie, kiedy to znalazłem, to coś dostało określenie Big Boya, bo prawdopodobnie jest to gigantyczny stalagnat, który jakoś tak się wygenerował, że zatkał mi tę dziurę. No ja nie będę ukrywał, grając w Minecrafta przez wiele, wiele lat, no dobra, nie oszukujmy się, od ponad nawet nie roku, kiedy Dripstone się pojawiły, to jakiś luty, marzec, tak, nie, no dobra, przeginam. Ale to była zima, no dobra, nie cały rok, odkąd pojawiły się tego typu rzeczy, no takiego czegoś w Minecraft nie widziałem. Obiecałem, że nie sprawdzę tego na live'ie, bo taki kąsek zostawiłem oczywiście na, jak widzicie, odcinek, dlatego schodzę sobie tutaj niżej i chcę zobaczyć, co to jest? Ej, moi kochani, przecież to jest idealna, idealna farma tego bloku. Jak to się Ja pierdziulę. Tego jest dużo! Spróbuję gdzie indziej się wkopać, wiecie, bo cholera wie, gdzie tutaj pójść, gdzie to mnie doprowadzi. Ja niestety też, no, agent idealny jestem. Nie zabrałem ze sobą żadnych tutaj torczy, ani innych tego typu rzeczy. Ale no, widzicie, dosyć interesująco to wygląda. Spróbuję może gdzieś tutaj się wkopać w dół. Mam feather falling, więc prawdopodobnie przeżyję. Chyba że będzie to jaskinia do minusowych koordynatów, która gdzieś tutaj się zacznie. Ale nic, tylko postawię... O! Ty, faktycznie tak! Jaki gigant!
I to mi tutaj zablokowało dziurę, tak? Dokładnie. Dobra, spadam. Spadam, żyję, żyję, nic nie widzę, brawo ja, żadnych pochodni. Ale jest tutaj gigantyczna jaskinia dripstone'owa, jak widzicie, moi drodzy. No gigant, gigant, warty uwagi. Aj, będzie tu trzeba kiedyś przyjść z pochodniami, albo najlepiej z efektem Night Vision. Jestem ciekaw, czy gdzieś może to kawałek diamentu jakiś znajdę. Ale chyba nie ma tak dobrze. Wow! Co to tutaj jest? Nie, ja muszę zejść niżej. Przecież to chyba do samego dołu tutaj leci, tak? Czekajcie, które to koordynaty będą, bo jest diament! Jest diamondo, nawet dwa, jak widzicie. Szkoda, że nie mam nic tutaj, jak wam jakby podświetlić, moi drodzy, teren, za co was oczywiście niesamowicie przepraszam. Na szczęście ja sporo widzę, mam nadzieję, że wy cokolwiek tutaj też. Kolejne diamenty! Ale fajnie, widzicie, czasem warto taką jedną jaskinię odwiedzić i nawet fajnej ilości tego surowca można zdobyć. Jest geoda i kolejny diament. Ja pierniczę, moi drodzy, co my tutaj znaleźliśmy, to ja nawet nie wiem, ale to jest cudowne. To jest cudowne, niedaleko spawn, to jest druga wioska taka sawannowa. Czekaj, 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 nie, nic. Nic, ale 4 rudy diamentu, no to nieźle. Pamiętajcie, że jeżeli znajdziecie jakieś złoże diamentów w jaskini, to najprawdopodobniej będą to pojedyncze rudy. Tak jest to zaprogramowane w Minecraft, że największe skupiska diamentów są to te, które są gdzieś tam ukryte, gdzieś tam dookoła nas, a te, które są, że tak powiem, udostępnione na działanie, że tak powiem, zewnętrzne, czyli po prostu jak tutaj się gdzieś pojawiają, no to one będą bardzo, bardzo skromne, żeby to jakoś było zrównane, żeby nie było to zbyt OP, że tu wszędzie widzimy pełno diamentów i zaraz sobie cały stack tych bloków uzbieram. Aż tak dobrze nie jest i chyba na szczęście dla nas. No bo wtedy byłoby to za łatwe. A Mojang tak fajnie nam tutaj utrudniło zdobywanie teraz diamentów, że poważnie, mam wrażenie, że zdobycie na tej wersji 1.18 całego staka bloków diamentowych to będzie niezłe wyzwanie, ale ja oczywiście tego wyzwania będę chciał się podjąć. Dobrze, moi drodzy, na dziś to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że mimo wszystko odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to super, jeżeli nie, no to mam nadzieję, że kolejne będą lepsze. Przepraszam was za to, że tak tylko byle jak wam zaprezentowałem, co się zmieniło na live'ach, ale no mówię, aktualnie tworzę ten odcinek z dni kolejny i już nim jestem zmęczony i jakoś tak nie miałem motywacji, chęci zmontowania tego. Niemniej jednak mam nadzieję, że chociaż to wam się spodoba. Dzięki, trzymajcie się, moi drodzy, do usłyszenia dzisiaj na live'ie i w kolejnych odcinkach już wkrótce. Mam nadzieję, że chociaż raz w tygodniu one będą się pojawiały. Trzymajcie się, cześć!